Siema, witam w kolejnym odcinku z Need for Speed Underground dwa. Dlaczego zaczynamy w menu głównym, no tak naprawdę w menu tuningu? I ponieważ y, pewien użytkownik napisał mi o pewnym triku, który można wykorzystać. Polega on na założeniu unikalnego winylu na zwykły winyl, jeśli wiecie, o co chodzi. Tak na przykład tutaj mamy różne warstwy, to gdy ustawimy sobie powiedzmy powiedzmy te konkursowe, jakikolwiek, taki powiedzmy nawet, to on zajmuje wszystkie warstwy i nic więcej nie możemy tutaj dać, jak widać. Więc pierwsze, co musimy zrobić, to pomalować sobie samochodzik na jakikolwiek tam kolor chcemy, różowy na przykład. Następnie ustawiamy winyl jakikolwiek zwykły, który chcemy, na przykład na karoserię albo na jakikolwiek tak naprawdę. Damy takie kropeczki powiedzmy, wybieramy kolor, nie wiem, dam biały, zajebiście. No i resztę warstw, jak widzicie, mamy odblokowaną, ale jak na razie wychodzimy stąd, zapisujemy ten zestaw i teraz znowuż wchodzimy w winyle, wybieramy następną warstwę, jaką chcemy, cyk, no i później winyl, którego chcemy użyć, którykolwiek tak naprawdę. Powiedzmy, że ten. Dodajemy go, proszę bardzo, i teraz jedyne co robimy, to cofamy się i zmieniamy z powrotem kolor samochodu i cofamy. I tyle, proszę bardzo. I mamy i ten body winyl, te kropeczki i mamy, mamy ten, także no, yy, zajebiście, dzięki za protipa. A tak wygląda mój Nissan po pewnych modyfikacjach już wcześniejszych. Yy, no jest tu użyty zwykły body yy, winyl na, na cały samochód z takimi chińskimi znaczkami, yy, więc nie musiałem tutaj tego triku wykorzystywać, ale to nieważne, i tak fajnie wygląda. Ten trik sobie pewnie wykorzystamy dopiero na trzysta pięćdziesiąt Z, jaką odblokujemy za jakiś czas tam na pewno. I jeszcze dostałem protipa odnośnie ukrytych wyścigów S U V-ów, czyli tych ciężkich samochodów, powiedzmy tych takich dużych, jak Hummer czy ten Cadillac Escalade. Ym, ale szczerze to czy mnie interesują jakieś wyścigi S U V-ów? Nie są one obowiązkowe, żeby ukończyć grę, więc raczej nie. Więc zaczynamy sobie draga. Witam, witam serdecznie. Kogo my tutaj mamy? Mamy dwie su-, Supry i jakieś gówno. E, to nieważne, nieważne. Lecimy, kurwa, za późno. Jak to? O, what the fuck? Nie. Wracaj tu, gnoju. O, no kurwa, znowu za późno. Dobra, ja mam plan, patrzcie, co to się dzieje teraz. Draftujecie se frajera. Elegancko. Czemu mi się draft nie na nalicza? Oszukali mnie. Mm, teraz szybkie wyprzedzonko. What the fuck? Dobra, było blisko, generalnie było blisko, ale udało się. Teraz tylko się skupić, nie rozdupić się, ale chyba już niedługo nam zostało tej trasy. Także git, zwycięstwo. Oh Właśnie w ogóle to był, spo- to był sponsorowany wyścig drag. Ej, a teraz sobie podjedziemy, powiedzmy. Czekaj, a tutaj w ogóle co to jest? To jest torowy wyścig tutaj? Chyba tak? Jak tam wjechać? What the fuck? Czyżby jakoś tędykt? O, what the fuck? Siemano. No przestań się kręcić. O, dobra, szybki bączek. Dobra. Gdzie ten wyścig? Nie wiem, gdzieś. A, tutaj, dobra. No to lecimy. Podobają mi się te znaczki, fajnie pasują. Nie mam pojęcia, co one znaczą, ale zajebiście wyglądają. Dobra, jadymy! Co to za jakiś Peugeot tutaj jedzie, what the fuck? Dobra, kogo my tu mamy? Jakiegoś Peugeota? To z przodu nie wiem, czy to jakiś Golf, czy inne gówno. Ale i tak nie mają szans, nie mają szans z moim Nissanem. Tak jest, tak jest. Peugeot już pokonany, dobra. Jebać znaki drogowe. Tak jest. Ty, ale ten śmieć to. O, what the fuck? Nie! Uciekli mi! Dobra, szybkie nitro. Co to miało być? O, what the fuck? Co to miało być? Jak mi uciekli, no, co za śmiecie. Dobra, patrzcie to, co się teraz dzieje. Zobacz to, cyk, Peugeotik już wystrzelony elegancko. Dobra. To jest torowy wyścig, no to, no, kałuża. No to nie powinno być problemu żadnego generalnie. Generalnie. O, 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 okej, dobra, tu był leciutki problem. Tutaj leciutki drifcik, jebać znaki drogowe. God damn it, no kto takie trójkąty tam stawia? Po co one tam są? What the fuck? Dobra, what the fuck? No niestety z pierwszego okrążenia to dużo tutaj nie będzie, ale spokojnie, mamy jeszcze dwa do nadrobienia. Powinno być wszystko w porządku. Drift, o, o, no kurwa, no, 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 tyle by było. Tak jest, i szybkie nitro, dobra, już się zbliżamy, już się zbliżamy powoli. Powolutku, powolutku się zbliżamy. Teraz trzeba tutaj leciutko skontrować. Dobra. Ale drift, what the fuck? No ty gnoju, no, no co za śmieć? No nie, jestem ostatni, co za gówno. Jak ja mam to zwyciężyć? <laughs> What the fuck, co tu... O, okej, dobra, co tu się kurwa dzieje? Dobra, został ostatni. Ja widziałem też taki trik, że można ostre zakręty tak robić. Nie wiem po co, odbijając się tak od band, ale można generalnie. Nie wiem, czy to był najlepszy pomysł, bo tego kolesia to już raczej nigdy nie dogonię, ale fajnie było. No nie, było tak blisko. Co to miało być? Cały wyścig nie mogłem go dogonić. What the fuck? Giń! Plusk. What, what, what? Okej. Ojej, pierwsze okrążenie jest moje. What the fuck? Co tam się stało? Dobra, taksówka wyleciała w powietrze. Co jest? Ale właśnie w taki sposób pozbywamy się przeciwników, wysyłając ich w kosmos. No tego zakrętu tutaj to ja nienawidzę. Uciekam stąd. No i pyk, drugie okrążenie elegancko. Oczywiście pierwsza pozycja, jak totalny szef. Ale jakiś gnój mnie goni ewidentnie, muszę uciekać. Nie! What the fuck, co tu się stało? Ja pierdolę. <laughs> Ale frajer. No i chuj po wyścigu, no jedna kraksa pod sam koniec.
Ty, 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 ty. Nienawidzę tej gry. Oh yeah, jebać znaki drogowe. O, to fuck. Oh yeah! No i w końcu, no, myślałem, że już nigdy nie ukończę tego wyścigu. Yeah. Nowe reflektory? Oh shit. A propos reflektorów, to też sobie zmieniłem kolor na ten taki fioletowy. I fajniej teraz wyglądają, znaczy praktycznie ich nie widać, ale to nieważne, nieważne. Możemy na szybkości obczaić nowe reflektorki. Poka mnie to.
Make your ride distinct.
Można te takie wyciągnięte voltage. Dawaj mnie to. Ty już mam cztery gwiazdki wyglądu, nice. No co ja jeszcze mogę tutaj zrobić z tego z włókna węglowego? Czy już wszystko mam? No, wszystko mam. Ty, ale wiem, co mogę jeszcze zrobić w sumie. Zmienić maskę, żeby polepszyć trochę wygląd, a na jaką? Tu nie ma żadnych takich fajnych. Chyba że tą. Ile to kosztuje? Tysiąc! O, dobra, pierdolę takie coś. Tysiąc za maskę, chyba ich pogrzało. Dobra, co nam zostało jeszcze ze sponsorowanych? Jeden tor nam został, a gdzie on jest w ogóle? A tutaj się ukrył, co za gnój. Dobra, jedziemy po niego. Nie w tę stronę, kurwa. No, nie w tę stronę, goddammit. Witam, witam. Kolejny wyścig sponsorski. Jest to już ostatni wyścig sponsorski, który musimy zrobić. I myślę, że sobie go ukończymy i może zrobimy jeszcze jakiegoś U R L-a. Zobaczymy, zobaczymy. Niezłe dymy. Kurwa. Halo? Żyje? Co się dzieje? Kurwa, zaltabowałem się przez przypadek, ale nieważne, jest wszystko w porządku, jedziemy tędy. <laughs> Frajerzy. Pojechali jak debile. Ale na szczęście ja mam dwieście I Q i mimo alt-taba jak debil, udało mi się o, ich wyprzedzić wszystkich. Patrzcie, jak teraz se zbuduję prowadzenie jak totalny szef i oni nie będą wiedzieli, co się dzieje. Jeszcze tutaj będę nitro zbierać. To jest wszystko taktyczne, taktyczne podejście. O, teraz mogę taktycznie przejechać przez rondo. Jak totalny szef, patrzcie to, co się dzieje teraz. O, nawet nie było jednej ryski i teraz nitro i w ogóle jest zajebiście. I teraz, o mój Boże, jak zajebiście. Teraz to ja już nie jestem mistrzem kierownicy. Jestem bogiem kierownicy. Tak jest, tak jest. Teraz wjeżdżamy sobie elegancko na autostradę. Oczywiście pod prąd, jak żeby inaczej, jak żeby inaczej. Ty, czy będę mógł zmienić pas, czy nie? Chyba będę mógł tutaj o elegancko. Wracamy na odpowiedni pas. Oczywiście musimy przestrzegać wszelkich praw drogowych, wiadomo, wiadomo. My nie jesteśmy żadnymi kryminalistami, żeby tutaj nie jeździć przepisowo, nieprawdaż? Mówi koleś, który zapierdala dwieście trzydzieści cztery kilometry, no dwieście cztery, no dwieście, dwieście pięćdziesiąt, prawie. dwieście pięćdziesiąt, kurwa, kilometrów na godzinę. Skyline'em mi się, znaczy Nissanem mi się rozkurwia i Nie, dobra, nie, nie, nie. Na wstecznym jadę. Szybka obrótka. Jedziemy dalej. No, no i chuj mnie wyprzedził, no.
Nie, ja jestem ostatni.
Ale spokojnie, jeszcze was dogonię. <laughs> Znowu pojechali jak debile, to jest moja szansa. No ten jeden przynajmniej ma więcej niż dwa I Q, ale spokojnie, spokojnie. Damy radę, damy radę. Ty, czemu oni są i tak szybciej niż ja?
Co to ma być?
Co to za haksy? O, ty szmato, chciał we mnie wjechać. Wydupiaj, o, co za gnój. Chciał mnie sabotażować. Trzeba taktycznie, taktycznie znowu środkiem ronda. Patrzcie, co się dzieje teraz. Zobacz to, zobacz to, zobacz to, zobacz to, zobacz to. O, no i chuj w dupę.
Chłopaki, czekaj ta.
Spokojnie, jeszcze to zwyciężę. Haha, no i co? Elegancko pierwsza pozycja. Znowu jest moja. Najważniejsze to nigdy się nie poddawać. Nieważne ile razy się wypierdolicie. Najważniejsze jest to, aby wstać. Nitro! Dobra, teraz pełne skupienie, bo wcześniej tutaj się wyjebałem. Więc najważniejsze, aby teraz tego nie zrobić. I zbierać nitro. Tak jest. Lepiej się tego nie dało zrobić. Teraz full pizda dwieście siedemdziesiąt kilometrów na godzinę jadę. Ja pierdolę. Słyszycie ten silnik? On już nie wie, co ze sobą zrobić. Nie wie, co tu się odpierdala właśnie w tym momencie. No teraz się ogarnął. <laughs> What the fuck? Jak się zaczął zacinać. Cud, że nie wybuchł. What the fuck? Drift elegancki. Dobra, dobra. Dobra.
O, kurwa, no co to są za zakręty? Co to ma być? Co to ma być?
Dobra, uwaga, jeszcze jedna szansa. Teraz albo nigdy. Oh yeah, oh yeah. Dobra, i teraz najgorsze zakręty na świecie. Jeden. I tutaj zaraz drugi. God damn it. Co to kurwa jest? Nienawidzę zakrętów dziewięćdziesiąt stopni. Kto to kurwa wymyślił, no? Za gorące te zakręty. <laughs> Kolejny żart roku. Witam bardzo serdecznie. Witam, witam. Cyk, nitro. Cyk, nitro. Cyk, nitro. I zmieniamy pas.
I full pizda z górki.
I cyk, nitro. I cyk, nitro.
Uwaga, uwaga, lecimy! dwieście siedemdziesiąt, what the fuck?
Dobra, jeszcze się silnik nie krztusi, więc jest dobrze. No i elegancko. sześć minut wyścig, no kurwa. Ale przynajmniej grube pieniążki, co odblokowałem przyciemnienie szyb. Wow.
No wyszmaty.
Dobra, jeszcze strzelimy U R L-ka na szybkości, tym razem na lotnisku, więc zapowiada się ciekawie.
Halo?
Yeah? It's done. Everything is set up. You just make sure you hold up your end of the deal, you hear?
Tak, dostaniesz swoje pieniążki.
Uuu, nielegalne wyścigi, tym razem na lotnisku. To nie jest security guard. Ja wpuszcza tu ziomali. Prawilna morda. Witam, witam. Kogo my tu mamy? Oczywiście Toyota. Uuu, co to jest za kolor, ty? To jest ten perłowy taki chyba opalizujący, czy jakkolwiek się to mówi, czy cokolwiek. Wiecie, o co chodzi? Taki kolorek, co zmienia kolorki, że tak powiem. Dobra, teraz trzeba ich teraz wszystkich wystrzelić. O, no i chuj, se wystrzeliłem, se strzelę to... O, siemano. Dobra, spokojnie, spokojnie, nie ma co się denerwować. Tu już Corolla, cyk, proszę bardzo. Ty, a co jak ten samolot mi wyląduje na czole? Czy ktoś to przewidział? Hmm? To prawdziwy Szybcy i Wściekli, witam. Wypierdalaj z mojego miejsca. Znaczy teoretycznie trzecie miejsce nie jest moim miejscem, dlatego że pierwsze jest moim miejscem, ale spokojnie, trzeba awansować powoli, powoli. Wszystko po kolei, spokojnie. Spokojnie, o swoją pozycję trzeba walczyć. Na przykład z tym śmieciem o tutaj. A w jaki sposób to już zależy od nas. <laughs> Oczywiście mam na myśli, o też ma to, mam na myśli sposób taktyczny. Taktyczny. Ty no ale ten chłop tak już uciekł, że ja go nigdy nie dogonię przecież. Co to ma być? Ja nie mam nitra nawet. Ty no co ja mam zrobić? Jedynie na zakrętach mogę mieć szansę go pokonać, ale no nie wiem, nie wiem. Nie wiem, nie wiem. I tak w te zakręty szybciej wchodzi niż ja kiedykolwiek bym wchodził w jego ma- Ale spokojnie, mamy jeszcze dwa okrążenia do nadrobienia. Więc damy radę, damy radę. Albo nie damy rady, no przecież go się nie da dogonić, no co to ma być? Dobra, to trzeba taktycznie zdraftować jakiegoś frajera. Póki możemy. Nabrać tyle nitra, ile się da. Teraz tego tutaj wystrzelić elegancko. No ty szmato. Nie psuj mi mojej taktyki, no ty też. I teraz tylko wyjeżdżamy sobie tutaj na tą górkę. Spokojnie.
Mój nitro! Ale to mi dużo dało, no i chuj w dupę.
<clears throat> Yy, tak, tak, U R L, witam, witam. Dobra, bo w te zakręty trzeba lepiej powchodzić. Troszeczkę lepiej zwolnić, bo inaczej to będzie gówno z tego wszystkiego. No, ty śmieciu. Wydupiaj z tą ko- O, no już myślałem, że dwóch poleci jednym strzałem. To o, ty szmato. To by było coś. No ale niestety nie. Dobra, nitro to ja może będę zostawiał na jakieś krytyczne sytuacje. Jak na razie krytycznie jeszcze nie jest chyba. Przynajmniej tak mi się wydaje. Zobaczymy, zobaczymy. Cyk. Dobra. Spokojnie. No kurwa, te zakręty, nienawidzę zakrętów. Ty no czemu nie dostałem nitro za okrążenie? Co to za scam? Co to ma być? No i tyle by było. Znowu nie dogonię tego pierwszego gościa. No co to ma być? Czy to nie ma sensu? Chociaż czekaj, jeszcze tak blisko nigdy nie byłem.
Jeszcze tak blisko, tak blisko. Tak blisko jak ja.
Okej. Teraz taktycznie. Ten chłop tym Mustangiem tak leci, że to jest szok. No jeszcze nitro ma, no co za śmieć.
Zobacz to, chłop mnie pod górkę wyprzedza, no co to ma być? O! Tak! I wypierdalaj, gościu. <laughs> Pierwsza pozycja jest moja. Oh yeah, no i udało się wystrzelić, teraz tylko tą pierwszą pozycję zachować tak naprawdę i po wyścigu. No ty gnoju, nie, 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 nie. Nawet nie próbuj. Nawet nie próbuj się tu zbliżać do mnie, rozumiesz? Nie ma szans. Nie ma szans, że zwyciężysz.
Podium jest moje. Gnoju. Gnoju. Nitro. Gdzie on jest?
Kurwa, nie, nie, uciekaj stąd. Uciekaj stąd. Wygram to. Tak.
Tak.
Czy to jedyny wyścig? No niestety nie, ale no trudno. Zobaczymy, może ten będzie prostszy. Ty, a czemu? Aha, dobra, nie. Nie ustawiłem jednak tej maski, bo kosztowała kurwa tysiąc dolarów, what the fuck. Dobra, pozdro. Wydupiam stąd. Czy to jest ten sam wyścig, tylko że w drugą stronę? Chyba tak. Tak mi się wydaje. Dobra, ale już pierwszy jestem, już ich wystrzeliłem wszystkich, nie mają szans. Żadnych szans. Dobra, elegancki drift, lepiej się tego nie dało zrobić generalnie. Nie dało się, rozumiesz? Nie dało się. Dobra, w tą stronę chyba jakoś lepiej się jedzie. No wypierdolaj tym Mustangiem, bo cię znajdę i zniszczę. Dobra, dzięki, dzięki.
No ty gnoju, no nienawidzę cię. Giń.
Dobra, a mówiłem, mówiłem, że cię znajdę i zabiję. Mówiłem. No i elegancko, wyścig już jest w sumie wygrany tak naprawdę. Bez tego Mustanga. <laughs> Taktycznie, taktycznie. No i cyk. No i siemano. Zwycięstwo. dwa czterdzieści siedem, przypadek nie sądzę. Ty, a ten, on też ma czterdzieści siedem, what the fuck. Dobra, łatwe zwycięstwo, co tam? Własny chłód, nowe pojazdy, a co to jest? Yy, halo.
Nowe zegary, ja pierdolę.
A ciekawe, jakie nowe furki są w sklepie dostępne. Może trzysta pięćdziesiąt zetka, hmm? To co se cykniemy szybką focie. Nie mam pojęcia, co ja powiedziałem, ale tak.
dziewięćset trzy.
No i co my tu mamy? Co my tu mamy? Gówno.